Pastel pink in the sunset. You know I never wanna make you upset. How did I become so obsessed?
Witam, alo, cześć, siemanko, ja nazywam się Kapitan Zgredek, witam Was na moim pokładzie, witam Was w poradniku dotyczącym jak zainstalować grę Harry Potter i Kamień Filozoficzny na systemie Windows 10. Poradnika nie miało być, taki poradnik nie miał powstać, aczkolwiek parę osób na grupie o Harrym Potterze, grupie fanowskiej, poprosiło mnie o taki poradnik, stąd też właśnie postanowiłem, że pomogę nawet tym kilku osobom i taki poradnik nagram. Moi mili, musicie pierw zainstalować grę, po prostu grę zainstalować. Powiem wam tylko, że jeżeli chodzi o osoby, które nie mają dostępu do gry, gry już nigdzie nie kupicie. Ktoś, kto mnie ogląda, to wie, że ja piracenia nie toleruję, aczkolwiek jeżeli gra już jest tak stara, że nigdzie jej nie kupicie lub mieliście oryginałkę i ją zgubiliście, wtedy uważam, że pobieranie jest ok. Aczkolwiek to już jest kwestia osoby, każdy uważa inaczej. Aczkolwiek macie taką stronę jak 16bit.pl i moi mili, na tej stronie macie gry teoretycznie bez praw autorskich. Strona zarzeka się, że gry udostępniane są bez praw autorskich, a niektóre gry nawet są udostępnione, aczkolwiek pisze, że nie możecie ich pobrać, gdyż gra dalej posiada prawa autorskie. Mówię, ja tutaj nie jakoś nie namawiam was do pobierania, to jest wasza tutaj wola, czy wy tą grę pobierzecie, czy wy tą grę macie. To tak tylko dla ciekawskich mówię, strona 16 bit macie do pobrania na wersję na Maca i wersję na PC-ta nawet. Tak jak powiedziałam, najpierw musicie sobie grę zainstalować, ja tutaj sobie przejdę na płytkę, tutaj. Klikam instaluj. Dalej. Tutaj sobie wybieracie, na jakim dysku chcecie grę zainstalować. Ja sobie zainstaluję już na dysku C, bo to kwestia pokazowa. Plus ta gra nie waży wcale tak dużo. Także dalej. Dalej, gra się instaluje bardzo szybko. Tak. Tworzenie katalogów ikon. Czy chcesz skrót na pulpicie? To już chcecie, nie chcecie. Ja zawsze chcę skróty na pulpicie. Ok. Grę Harry'ego Pottera, moi mili, tak jak widzicie, mamy zainstalowaną, aczkolwiek sama gra tutaj wam nie odpali. Wy tak możecie klikać, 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 klikać i gra wam nie pójdzie, ze względu na to, że jest to system Windows 10. Dlatego musicie pobrać coś takiego jak Harry Potter i Kamień Filozoficzny Windows 10 Fix. Ja wam tutaj wrzuciłem to na swojego Google'a, żebyście mieli łatwiejszy dostęp i po prostu udostępniłem oczywiście wszystkie linki w opisie, także przechodzicie sobie na mojego Google'a i tutaj w folderze Philosopher's Stone Windows 10 Fix macie fixa, którego musicie pobrać.
Szukacie wirusów, szuka wirusów. Byście widzieli, to dysk Google'a zawsze skanuje wszystkie pobrane pliki. Zapisujemy sobie to na pulpicie. Po pobraniu wypakowujemy 7-zip, wypakuj do. Fix wypakowany. Teraz musicie przejść do katalogu z grą, czyli najlepiej po prostu prawym przyciskiem myszy na ikonę, właściwości, otwórz lokalizację pliku, to możemy sobie zamknąć. I teraz tak, jak jesteście w lokalizacji plików, upewnijcie się, że jesteście w folderze System. Czyli mamy tak, EA Games, Harry Potter, tutaj musicie wejść w System. Potem pliki z Fixa całe zaznaczacie, kopiujecie i wklejacie, moi mili, do tutaj folderu z grą. Zamieniacie wszystkie pliki w miejscu docelowym. Kontynuujemy. I teraz tak, kolejną ważną rzeczą jest to, że jak macie ikonkę gry, to musicie kliknąć prawym przyciskiem myszy, zaznaczyć właściwości, zgodność i teraz tak, raz, że musicie tu mieć zaznaczone uruchom ten program jako administrator, bo bez tego albo program nie ruszy, albo ruszy z problemami i dwa. Tutaj musicie zaznaczyć uruchom ten program w trybie zgodności z i musicie zaznaczyć pierwszy z dodatkiem Service Pack, tam jest 1 lub 2 Service Pack, nie 3, aczkolwiek tak. Powiem wam, że testowałem parę wersji Harry'ego Pottera i Kamienia Filozoficznego i angielską wersję polską, kolejną polską i każda wersja chodzi tutaj z różnym zaznaczeniem, aczkolwiek trzy najpopularniejsze to Windows 98, pierwszy Service Pack i Service Pack 3 Windows XP. Także tutaj w zależności od wersji musicie sobie próbować tymi trzema to odpalić. Tutaj na tej wersji działa XP Service Pack 1.2. Klikacie zastosuj, klikacie OK i możecie już sobie uruchomić spokojnie, bez problemów grę. Tak. I gra wam powinna ruszyć bez żadnych problemów. Proszę bardzo, giera rusza. Ona u mnie odpaliła, tak jak widzicie, w full screenie. Dlaczego w full screenie, to zaraz wam pokażę. Aczkolwiek chcę wam jeszcze pokazać, że wszystko tutaj działa i gra odpala spokojnie na Windows 10 systemie. Teraz w opcjach możecie sobie zmienić tutaj na 32 bity, standardowo będzie 16, u mnie się zachowały opcje po prostu z wcześniejszej wersji. Tu będziecie mieli maksymalnie 1024 na 768, dlatego to jest wersja okienkowa. Jak sobie rozpoczniecie grę nawet,
There was nothing about the starry sky that night to suggest that strange and mysterious things would soon be happening.
As unsuspecting
Jak widzicie, giera odpala spokojnie w tutaj full screenie. Ja sobie gierę zamknę. Tutaj będziecie mieli powiększony pulpit, jak sobie do niego przejdziecie, to dlatego, że giera zmienia tak jakby swoje opcje uruchamiania na 800 na 600, czyli po prostu stałą rozdziałkę. Grę możecie normalnie wyłączać, aczkolwiek jak jest ta historyjka włączona, to nie da się wyjść z gry, musicie po prostu przejść całą historyjkę. Teraz tak, jak sobie weźmiecie logo Windowsa i wpiszecie Intel, tu musicie mieć centrum sterowania grafiką Intel. Jak macie na przykład komputery stacjonarne, to prawdopodobnie zmianę tego będziecie mieli w karcie graficznej Nvidia. Ja wam robię poradnik na Intelu, znaczy na Intelu, na laptopie. Musicie sobie wejść w, moi mili, nie wideo, tylko w wyświetlacz. I teraz tutaj musicie sobie w skalowaniu zaznaczyć rozciągnięte. Gra wam się rozciągnie i stąd będziecie mieli full screena. Dodatkowo, moi mili, możecie sobie wejść na mój kanał, na mojego YouTube'a, czy tam YouTube'a, jak kto woli. I oczywiście do tego filmu też wrzucę wam link. Na moim kanale macie poradnik, który się nazywa Zgredkowe poradniki, jak nagrywać bez czarnych pasków OBS. I to wam też się przyda, jeżeli chodzi o samo właśnie odpalanie gier w full screenie. Także moi mili, co widzicie, jak odpalić tutaj Harry'ego Pottera na Windows 10. Ja też będę nagrywał w przyszłości Komnatę Tajemnic, więc gdyby z nią były inne problemy, to też postaram się nagrać taki poradnik. Jeżeli wam się podobało, no to oczywiście łapa w górę. Jeżeli chcecie więcej poradników lub po prostu obejrzeć mój poradnik, znaczy poradnik Let's Play z Harry'ego Pottera właśnie, który aktualnie jest na kanale, to zapraszam też do zostawienia subskrypcji, do wbijania na fanpage, do którego link macie w opisie. Miłego dnia, miłego wieczoru czy miłej nocy, w zależności kiedy oglądacie to. Cześć!